Były zaręczyny i co dalej? Najnowsze wieści o Klaudii i Valentynie z Rolnika. Klaudia i Walentyn byli jedną z najpopularniejszych par dziewiątej edycji Rolnik szuka żony. Od ich poznania minęły już 2 lata. Para szybko zamieszkała ze sobą, ale nie spieszy się ze ślubem. Czy ich związek przetrwał? Rolnik szuka żony. Klaudia i Walentyn byli ulubieńcami widzów. W Rolnik szuka żony Klaudia poznała Walentyna. Przystojny inżynier napisał list do rolniczki z Podlasia i gotów był zmienić całe swoje życie. Mężczyzna od początku wpadł jej w oko i w zasadzie dość szybko zdecydowała się, że to on spośród wszystkich kandydatów pozostanie u niej na gospodarstwie. Rodzina Klaudii też szybko polubiła Walentyna. Między nimi szybko zaiskrzyło. Jedynym problemem dla Klaudii był fakt, że Walentyn liczył na to, że od razu zamieszka z rolniczką, co dla niej nie było takie oczywiste. Obawiała się, że to za szybko. On z kolei rzucał dla niej wszystko, a nie miał żadnych gwarancji, że relacja przetrwa. Klaudia z Rolnik szuka żony dała się wreszcie przekonać i Walentyn kilka tygodni po zakończeniu randkowego show zamieszkał z ukochaną. To była dobra decyzja. Rolnik szuka żony. Klaudia i Walentyn już się zaręczyli. Klaudia i Walentyn byli jedną z par, która wzięła udział w specjalnym świątecznym odcinku programu Rolnik szuka żony. To wówczas wyznali, że są już po zaręczynach. Marcie Manowskiej Klaudia opowiedziała, że oświadczyny Walentyna były dla niej niespodzianką. Poszła pod prysznic, a ukochany dopytywał, jak długo zabawi w łazience. Kiedy wyszła wszędzie, zapalone były świece. Rolniczka pokazała przed kamerami swój pierścionek zaręczynowy i przyznała, że nie obyło się bez małej wpadki. Okazało się, że Walentyn nie znał dokładnego rozmiaru i kupił pierścionek, który był trochę za duży. Trzeba było troszkę zmniejszyć, a teraz idealny, odpowiedziała Klaudia na pytanie, czy pierścionek pasował.
Rolnik szuka żony. Co ze ślubem Klaudii i Walentyna? Klaudia i Walentyn są zatem zaręczeni już od kilku miesięcy. Co w takim razie ze ślubem? Para milczy na ten temat. W mediach społecznościowych pokazują wspólne wakacje, ale próżno szukać tam jakichkolwiek wskazówek o gorączkowych przygotowaniach do wesela. Miłość między nimi jednak kwitnie. Ostatnio para pokazała fotki z wypadku na kajaki, które nie pozostawiają złudzeń. Rolnik szuka żony. Rusza 11. sezon. Tymczasem w TVP trwają prace nad kolejnym sezonem randkowego show. Marta Manowska zdradziła w ostatnim wywiadzie, że już zostały nagrane randki i rewizyty rolników u ich kandydatów i kandydatek. Telewizja Polska właśnie opublikowała niedawno zwiastun programu, w którym można zobaczyć, kto weźmie udział w rolniku. Miłości szukać będą Wiktoria, 23 lata, Rafał, 32 lata, Marcin, 37 lat, Sebastian, 44 lata, Agata, 57 lat.